Zanim postawimy instalację do budowy czerwonych kostek, postawimy instalację do budowy niebieskich kostek. I teraz, żeby to zrobić w najbardziej sensowny sposób, wykorzystamy właśnie te magazyny buforowe, które tutaj mam. Dobrze, i teraz jak my to zrobimy? Przede wszystkim postawimy sobie kawałek taśmociągu, który będzie wyjeżdżał stąd i jechał gdzieś aż tu. Potem drugi kawałek taśmociągu będzie wyjeżdżał stąd i jechał gdzieś aż, powiedzmy sobie, tu też. A, czyli ten będzie wewnętrzny, ten będzie zewnętrzny. Nie ma znaczenia. Dobra. Ok. I teraz, moi drodzy, postawimy nasze laboratoria w ten sposób. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Tak. 19, a powinno mieć 18. No ale dobrze. Czyli jeszcze mam tak, 3, to tutaj mam 2, tu mam 6, razem mam, można powiedzieć, 24, czyli powiedzmy sobie 4 razy 3 razy 8. 3 razy 8 to może dorobimy jeszcze tych laboratoriów w takim razie. Tak, żebyśmy tutaj mieli, o, i myślę, że to będzie wszystko, co nam będzie potrzebne. Teraz postawimy sobie wieżę zasilającą. Raz i dwa. A niech łapie chociaż, dobra, później najwyżej przestawię. Ok. A, dobra, bo tu postawiłem 2, a nie 3. Wyjaśniła się zagadka. O, tak jest. I tu będziemy, moi drodzy, robili niebieskie kostki. Tu będziemy robili niebieskie kostki, z tym, że o, taśmociąg. Dobrze. Taśmociąg puścimy jeszcze tutaj i w tamtą stronę.
I w tamtą stronę. Dobrze, gdzie ten nasz robot? Tutaj, tak? To choć tu będzie szybciej. Tam generatory pięknie pracują. Słuchajcie, jak ta produkcja ruszy, to będzie coś pięknego. Dobra. I tu oczywiście robimy niebieskie kostki. Wszędzie. Ciach. Ciach. Obojętnie gdzie to zaznaczę, ciach. Dobrze. Teraz tak, tutaj mogą sobie zupełnie spokojnie iść wolne transportery. Tutaj mogą sobie iść szybkie transportery i to będzie to samo tempo. Dobra, ten kawałek taśmy nie jest mi potrzebny, ale gdybym chciał rozbudować jeszcze układ o więcej laboratoriów, na przykład zrobić ich po 12 z każdej strony, no to będzie to akurat ten wynik. Dobrze. Po tej stronie taśmociąg wyjściowy, którym będziemy sobie wyprowadzali, moi drodzy, będziemy sobie wyprowadzali nasze niebieskie kostki, choć tu będzie szybciej. Mam nadzieję, że uda mi się tutaj dobrze przeskoczyć, a jak nie, to się będę martwił wtedy. A zawsze mogę odejść. Ale nie. Ok, w porządku. Powinno się udać. To już możemy ogólnie puścić górą. Tak, to jest ta jedna, jedyna niedogodność, że tak idzie taśmociąg od ropy naftowej, że no nie da się tego zrobić inaczej. Dobrze. Obok mogę. Z tym, że ja bym już chciał pójść. O, w dół. Dobrze. I teraz tak. Tutaj oczywiście jeszcze może kawałek. Teraz weź mi to drzewo zetnij. Drzewo miałeś ściąć.
O, tak jest. A no to też. Dobra, będzie trochę paliwa. Ok. I moi drodzy, jeszcze kawałek taśmociągu. Dlatego, że tu oczywiście moja ulubiona konstrukcja, czyli magazyn buforowy. Raz, dwa. Na razie tyle. Ok. I do niego powiedzmy sobie, że nawet na samym początku taśmy. O. Tak. Czyli to mi nie będzie potrzebne, ale na początek będzie tego bardzo dużo, więc zrobimy to w ten sposób. Zasilanie. Proszę bardzo, jest zasilanie. Dobra. Mamy, moi drodzy, kostki niebieskie. Nie pozostaje nic innego, jak wysłać stąd obwody, a stąd elektromagnesy. Ok. I zobaczymy, czy to się sprawdza. Jak się nie sprawdza, będziemy wysyłali szybciej. Trzeba wysyłać szybciej. Dobra. Wobec tego wysyłamy szybciej. Tutaj możemy dać drugi wolny. To będzie szybciej. O. Dobra. I tu możemy dać drugi szybki, żeby się już po prostu nie bawić w nadmierną logistykę i przekładanie. O. Przekładanie, moi drodzy. Dobrze, czy to wystarcza? Jakby się okazało, że to jeszcze nie wystarcza, no to trzeba będzie jeszcze szybciej to zrobić. A czy ja dam radę to zrobić jeszcze szybciej, tego nie wiem. Teraz zobaczymy. Dołożymy jeszcze w takim razie jedną taśmę tutaj i tutaj. OK. I tutaj. OK. Tego samego typu. Tego samego typu. O. Dobra. Zobaczmy teraz. Gdzie ty tam jesteś? Poleć sobie do góry.
Ok, mamy świetnie, o to mi chodziło, żeby było po prostu, bo w tym momencie... Dlaczego ten tu nie pracuje? Czego jemu trzeba? A, już jest pełny. Dobra, już jest pełny. No to teraz wyrzucamy, że tak powiem. Okidoki. Świetnie. Obojętnie jaki, bo przecież to jest tak tu. I już. Cyk. I jedziemy, proszę bardzo, pięknie, elegancko. Produkcja biegnie, niebieskie kostki się robią. Pora wziąć się za produkcję czerwonych kostek. Ok, a czerwone kostki zrobimy w ten sposób, że stąd wyprowadzimy taśmociąg. Ok. Poprowadzimy go w tę stronę. Tam coś krzywo wyszło, ale to nie szkodzi. Stąd wyprowadzimy taśmociąg, z tym, że on od razu będzie chciał działać. Przyciągnę sobie tylko robota, żeby było szybciej. Ok. To żeby nie chciał działać tak od razu, to później będę mógł to zrobić, będę mógł to zrobić. To zrobimy to tak. Teraz tutaj tak. I tu pociągniemy prosto. Tu pociągniemy prosto. I tu postawimy laboratoria. Raz, dwa, trzy. O, jeszcze bliżej można. Ale to raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Dobrze. Kto nie ma zasilania? Nikt nie ma zasilania. Nikt nie ma zasilania. No to w takim razie dałoby się to objąć wszystko z przodu może. Bo wtedy jeszcze będą... Ale dobra, nie będziemy żałowali sobie wież. Stawię, stawię. Raz. Może nawet to lekko nadmiarowe jest, ale to nie szkodzi.
O, tu bym ją gdzieś chciał wstawić. 2 jest. Dobrze, i ta sama, moi drodzy, ta sama sekwencja, czyli krótko mówiąc tutaj teraz zaczynamy zasilać, czyli krótki, długi, długi, nie tu i nie długi, krótki. Ok, tak, nie pomyliłem się, to jest dwójka, to jest jedynka. Dobrze. Tutaj oczywiście robimy czerwone kostki. Tu robimy czerwone kostki. Tak, podajemy surowce. Gdyby się okazało, że idzie za wąsko, będziemy wtedy kombinowali, jak zrobić, żeby szło szybciej. To znaczy za wolno. Będziemy kombinowali, co zrobić, żeby szło szybciej. Ok, ponieważ jak widzimy, grafit idzie zdecydowanie wolniej niż wodór. W tym przypadku, co prawda, możemy sobie zrobić tylko jedno wyjście tutaj, ale nie ma przeszkody, żeby dołożyć jeszcze tutaj i postawić jeszcze jeden i to już będzie 6 na sekundę. Mam nadzieję. Tak, 3, 3 i ten robi też 3 i to jest 6 na sekundę i to w zupełności wystarczy, bo tyle przenosi pas. Dobra, mamy to. Proszę bardzo, tworzą się czerwone kostki. Tworzą się czerwone kostki, tworzą się niebieskie kostki. Tak, no to teraz pozostaje jedynie zrobić magazyn buforowy. Jak zwykle. Gdzieś tutaj, chodź tu. A w zasadzie sobie poleć. O, tak. I moi drodzy, taśmociąg w tę stronę. Dobrze, na końcu taśmociągu magazyn buforowy.
Tak, który będzie odbierał produkcję. On tam ją sobie może odbierać wolniej, szybciej, wszystko mi jedno. Na dobrą sprawę, na początek może dam dwa szybkie. Brak zasilania. Damy zasilanie, proszę bardzo. Tym bardziej, że mam tych wież naprawdę mnóstwo. Jeszcze tak, żeby objęło to, ale żeby mi troszeczkę dalej ta wieża stanęła. Tu będzie dobrze. Ok, a no tak, no i jeszcze trzeba wydawkę zrobić, tak? Tego nie zrobiliśmy. I już mamy, proszę bardzo, tak, 30 kostek. Nie, przepraszam, jedna. Mamy, oj, dobrze mamy, że tak <laughs> powiem, tych kostek nie chce mi się nawet liczyć. 10 minut, tak, mamy tutaj 10 na minutę, 30, 60, 90 na minutę, czyli półtorej na sekundę gdzieś mniej więcej, tak? Przynajmniej. Dobrze. Ok, i proszę bardzo, w tym momencie mamy, moi drodzy, zrobione podstawy naszego kompleksu badawczego. Nie wiem, czy mi się potem uda tutaj do nich jakoś dotransportować na przykład żółte, bo... Ale już widzę, że tę lampę będę musiał, przepraszam, tę wieżę będę musiał jednak przenieść. Przeniosę ją tutaj, tą skasuję. Tak, ile mamy laboratoriów? Laboratoriów mamy 6 na razie. No i dobrze, i w porządku. I w takim razie teraz tak zrobimy. Tutaj, tutaj, tutaj. Dobrze, teraz żebym się nie zakałapućkał. Tak jak ja to sobie wymyśliłem, tak spróbuję to zrobić. Tu będą szły niebieskie, tu będą szły czerwone. Tu będą szły niebieskie. Tu będą szły czerwone, ale tak, nie. Trochę się zakałapućkałem. No trudno się mówi. W takim razie muszę zmienić koncepcję lekko. Bo tak, tutaj czerwone wpuszczę, niebieskie wpuszczę, czerwone wpuszczę. Dobra.
Tak. I tutaj czerwone wpuszczę i niebieskie wpuszczę, bo to sobie pójdzie tędy na przykład, tak? Z tego magazynu tędy, tędy, tędy i tędy. Dobra, ok, powinno być dobrze. Powinno być dobrze. Na razie zostawię te dwie wieże. Tu już nie mam, bo muszę rozłożyć tę wieżę. Ok, w porządku. Brak zasilania bywa czasem. Musimy pomyśleć, z której strony damy zasilanie. Od strony zbiornika z wodorem. Tak, żeby tylko objęło tę wieżę, bo będzie mi tu potrzebne miejsce. Być może będę to jeszcze przebudowywał. Nie wiem, zobaczymy. Ok, i teraz, moi drodzy, tutaj receptura to oczywiście badania. Tutaj receptura to oczywiście też badania. Ok, i teraz wyciągamy, moi drodzy, transporter niebieskich. Ok. Chodź, tu będzie szybciej. Wyciągamy transport czerwonych. Tak to zrobię. Potem być może będę musiał troszeczkę zmienić sposób podawania niebieskich kostek. Ok, w porządku. I teraz czy szybkie, czy wolne, wszystko jedno, bo na dobrą sprawę to decyduje tempo badań, a nie powiedzmy sobie tempo w tym momencie tego podajnika. To nie zrobiłem drugiego? O, teraz zrobiłem, dobra. Z tej strony to samo. Z tej strony to samo. Dobrze. Teraz tak, tutaj ponieważ jest dużo w magazynie, to wypuścimy szybki. Tu ponieważ jest już sporo w magazynie, to też wypuścimy szybki. Aha, to teraz tylko muszę tutaj to troszeczkę inaczej zrobić. Tu muszę rozpiąć.
O, a tu pójść tak. Dobrze. I tu a nie, dobra, to już zostawię. Chyba że dobra, okej, tak. I tutaj, moi drodzy, też, żeby nie było, dajemy na końcu szybki. Ciach. Dobrze. I powinno zacząć za chwilę działać wszystko jak należy. Tak jest, już są pobierane, tylko że nie mamy żadnych badań, nie pozostaje nic innego, jak wejść, moi drodzy, na tabelę badań i powoli, po kolei. Nie wiem, czy to jest kolejność, którą ja wybiorę, będzie dobrą kolejnością, czy nie. Na początek na pewno chciałbym dojść do silnika odrzutowego, czyli muszę wziąć tak, o, rdzeń. Aha, na razie za same czerwone, nie szkodzi. Dobrze. Potem jeszcze wzmocniony, a niech będzie. Dlaczegoż by nie? Potem lewitacja magnetyczna. Potem, moi drodzy, super generator superpola. Dobrze. Potem niech będą sobie, o, frakcjonacja deuteru. Proszę bardzo. Wytapianie kryształów. Jeszcze jedno możemy dać. O, i High Efficiency Logistics System jeszcze raz. I teraz mamy kolejkę pełną i powiem tak, niezależnie od wszystkiego, moi drodzy, cokolwiek by się nie działo, jakakolwiek by ta kolejność badań nie była, to i tak jesteśmy w stanie zaspokoić swoje potrzeby badawcze. W momencie, kiedy się spotkamy znowu, te wszystkie badania będą już na ukończeniu i będziemy mogli działać dalej. A teraz zobaczcie, na razie idzie to wszystko z magazynu. Trzeba sprawdzić jedną rzecz, czy w magazynie przybywa, czy ubywa. Słuchajcie, w magazynie przybywa, to znaczy, że możemy postawić jeszcze jedną wieżę laboratoriów badawczych, żeby badania przyspieszyć. I taki też mam zamiar. To zobaczę, czego potrzebuję. Mogę zbudować jedno, 4 szkła. Teraz muszę sobie posortować. Szkła mam dosyć. To jest żelazo, przepraszam. Żelaza mam dosyć. Tak, i mogę 4 szkła. Pewnie tak, pewnie kamienia mam mało. Kamienia mam dosyć. Tego mam dosyć, tego mam... Nie wiem, czego mam za mało, ale prawdopodobnie szkła właśnie, tak? Gdybym chciał zrobić 3, tak jest, dokładnie.
Zabraknie mi szkła niestety. O, a co się szkło jest? Ile jest? Ach, dwa kamienie są. Dobra. Dobra, to jeden już mamy. To dwa jeszcze zaraz, zaraz szybciutko. Dwa dorobię. Też tak na prymitywa, za przeproszeniem, o. Weźmiemy te duże skały, zawierają w sobie rudę tytanu, więc i kamień, i ruda tytanu. Ok, zobaczcie, więcej rudy tytanu niż kamienia. To, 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 to i to poproszę, tak? Aha, no dobra, ok. Zobaczcie, że za chwilę będziemy mieli wodorowy rdzeń paliwowy gotowy. Tak, a ja poproszę jeszcze dwa laboratoria. Dwa tym razem. Trzy mogę zrobić, a ja chcę dwa. Proszę bardzo. Już mamy rdzeń wodorowy zrobiony. Tak.
The data shows this is a planet without natural titanium veins. Perhaps you can get some by collecting gravel.
No niestety, nie ma tytanu.
If you need a massive titanium collection, you need to find a planet rich with titanium veins as soon as possible.
Okej, nie ma sprawy, znajdziemy sobie planetę bogatą w tytan. Tak szybko, jak to tylko będzie możliwe. Za wcześnie, znaczy, o, tak. Nie tak w takim razie. Tak. I chociaż się to może wydać dziwne, to nie w tę stronę. Dobra, jeszcze raz. O, w ten sposób. Wygląda na to, że tu już nie postawimy kolejnego bloku laboratoriów, ale moi drodzy, postawimy na pewno wyżej laboratoria, bo za jakiś czas będę miał już budownictwo pionowe na kolejnym etapie. Tak, i tu oczywiście badania jak najbardziej. Podajemy sobie zupełnie spokojnie ciach, proszę bardzo. Tak, bo tutaj i tak, że tak powiem, to badanie leci jak leci. Tutaj nie ma sensu robić Nie ma sensu robić, można powiedzieć, jakichś tam nadmiarów ostrych. Za chwilę powinniśmy mieć w górnym laboratorium też już prace powinny przebiegać. Tak, już biegną prace w górnym laboratorium. Ok, a ja sobie tutaj szybciutko zrobię wyjście o po prostej i wejście po prostej. O, i już w tym momencie dobrze. O, tyle kostek, ile wychodzi, tyle jest w tym momencie pobieranych. Jak trzeba będzie, to będziemy dokładali większą prędkość. Zobaczmy, czy przybywa, czy ubywa. Utrzymuje się na tym samym poziomie, dopóki pobiera, tak? A nie, troszeczkę nawet rośnie, czyli myślę, że jak dam tutaj szybki, to też, ale zobaczcie, na razie nie pobiera. Jak dam tutaj szybki podajnik, to też powiedzmy sobie będzie to działać. Dobra, okej, moi drodzy, oj, ale żeśmy zrobili sporo, powiem szczerze. Teraz zobaczcie, wbrew pozorom wcale nie będzie mi tutaj chyba trudno postawić kolejnych laboratoriów. Zrobię to jedno jeszcze, bo chcę coś sprawdzić, bo przecież laboratoria potrzebują tylko i wyłącznie taśmociągu wejściowego, nie potrzebują wyjściowego, laboratoria badawcze oczywiście, tak? No i co? I tutaj nam zabraknie jednego pola. To się najwyżej przesunie się najwyżej, moi drodzy, taśmociąg, ten z ropą naftową, bo będę go mógł przesunąć bliżej tutaj tych moich niebieskich, ale gdybym się bardzo uparł, to myślę, że zupełnie spokojnie tu się zmieszczę jeszcze z jednym pasem niebieskich, a jak nie, to będę kombinował co dalej. W każdym razie widzę, że jeszcze mogę się rozbudowywać całkiem sporo i bardzo szybko te badania prowadzić. Zresztą zobaczmy, jak one wyglądają. Zostało niecałe 2 minuty. Słuchajcie, dają naprawdę równo i dokładnie. Dobrze, a w dzisiejszym odcinku to wszystko. Dzięki serdeczne za oglądanie. Zapraszam jak zwykle do polubienia, komentowania, subskrybowania. Jak się podobało, powiedzcie znajomym, niech też przyjdą i obejrzą, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!